Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. To jest szybki newsik dotyczący Pet Simulator X i nadchodzącego update'u. Mamy nowe przecieki. Jest to ta ikonka, którą tu widzicie. To jest strasznie, czekajcie, bo mam to powiększone i przez to pewnie tego do końca nie widzicie. To się nazywa ikonka banku. Prawdopodobnie tak będzie wyglądać ten nowy świat, ikonka banku i innych tego typu rzeczy. Słuchajcie, świat ma się nie nazywać Shadow World, tylko Doodle, czyli Bazgroły. To jest po angielsku, więc prawdopodobnie jakiś świat bazgrołów, tak można to nazwać. Więc mniej więcej tak. Słuchajcie, dodatkowo wy, wyciekły nam zdjęcia czerwonej skrzynki. Widzicie, że tutaj są te jakby te, te, te ikonki, te, te, te narysowane tak baz, jakby baz, pobazgrolone, tak? Bazgroły tu są, więc prawdopodobnie tak będzie to wyglądać. Na razie tyle wiemy, jak będę wiedział coś innego, to oczywiście dam wam znać.